Hello Kiki, Hello Kitty. Witam w kolejnym vlogu na mym cudnym i wspaniałym kanale. Ja jestem Borys Nieznany, a to jest...
Chcę rozwodu, bierz tego osrańca i wynocha stąd.
A ja chcę niebieskie Bugatti. Milcz kobieto, bo cię zajebie.
To zajeb kurwa.
Ciszej, bo nagrywam. Chcesz w ryj, Borys. Dobra, przepraszam. A więc dziś vlog dość modny ostatnimi czasy. Otóż zostałem jesieniarą. Ogarnąłem sobie parę nowych ubranek, które zaraz wam pokażę. Oprócz tego pokażę wam moje jesieniowe projekty, które na pewno wam się spodobają. No i oczywiście odpowiem na parę pytań, które zadawaliście w komentarzach. Zabij mnie, proszę. Mirek, cicho być, nagrywam. No to niech ludzie znają prawdę, że jesteś patologicznym, zdegenerowanym i chorym psychicznie nastolatkiem z siwymi kudłami i wyglądem naukowca. Już mam wyjebane, co mi zrobisz. Tato, mógłbyś tu na chwilę przyjść. Czego chcesz? Matkę muszę posprzątać, bo się rozjebała o ziemię.
Ty się na psach rozjebałeś, frajerze.
O ty kurwa farmazonie. Nigdy z psami nie gadałem, a to jest poważne oskarżenie. Wycofaj te słowa.
Co mi zrobisz? Wyślesz na mnie twoich spitych zakapiorów.
Wycofaj te słowa, głupia babo.
Wycofany to ty jesteś w rozwoju.
Ale to ty piszesz chuj przez u zamknięte. Pizo. Twoi upośledzeni rodzice nic mi nie zrobią. Wykończ mnie, błagam. No trudno, Mirek. Wybierz palec do amputacji. Co? Nie, chwila, nie. Błagam, kurwa, tylko nie to nie błagam. Dobra, wróciłem. Moja mama gdzieś poszła, a tata się spił, więc w końcu można spokojnie nagrywać. To zacznijmy od holu zakupowego. Pierwszą rzeczą, jaką wygrzebałem w śmieciach na tą jesień, jest ta koszuleczka. Tata ją kiedyś wyciepał do kosza, bo godał, że jakieś owsiki tam są czy inne karaluchy. A ja to mam gdzieś, bo bardzo mi się podoba ta koszulka. Pasuje do jesieniar, bo ma takiego misia fajnego. Następna rzecz to taka fajna kurteczka. Zajebałem ją jakiejś czterdziestoletniej kobiecie w galerii. Chciała się z dziećmi pobawić i ją zostawiła na ławce. A ja se wziąłem. Do tego były jeszcze jakieś klucze, ale je dałem staremu. Kolorek fajniutki, taki łososiowy, cieplutka jest. Przyda się zwłaszcza jak wyłączą nam ogrzewanie w domu i trzeba będzie ognisko znowu rozpalać. Następną rzeczą są te kolorowe skarpetki. Są przecudowne. Będę sobie w nich leżał pod kocykiem i spijał ciepłe kakałko. Albo piwo, bo mi to wszystko jedno. Znalazłem je w tym kuble z odzieżą używaną. Fajnie ogrzewają stópcie i fajnie leżą. Jak chcecie, to mogę wam wysłać parę fotek, jak w nich wyglądam. Trochę śmierdzą, ale co z tego, skoro są takie ładne. Jeszcze mam jedną dziurawą, ale niestety pan żul, któremu chciałem je zdjąć, nie dał się tak łatwo, więc trzeba było ciąć. No cóż, nóżka pójdzie na ozdoby halloweenowe. Teraz taka czapeczka. Znalazłem ją w busie, jak wracałem ze szkoły. To jest chyba Jordan w kolaboracji z myszką Miki, więc nawet markowe. Będzie flex przed kolegami, hihi. Ostatnią rzeczą są takie rajstopy. Mają dziurę na tyłku. Nie mam pojęcia czemu, ale się domyślam, bo znalazłem je na dworcu, a przy nich zużytego kondoma. Mi to tam nie przeszkadza, bo sam mam dziurę na majtkach i jest fajny przewiew. No kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o ubranka na jesień. Teraz pora przejść do innych przedmiotów.
Tato, zostaw mnie. Na chuj zaś te szmaty znosisz do domu. Kaj je znalazłeś? Na śmietniku czy komuś ukradłeś? Kupiłem. Ja, bo ty myślisz, że mamy pieniądze na twoje damskie ubrania. Się w łeb pierdolni przygłupie. Dobra, idź stąd, tata. Ida w chuj, bo mnie dźwiga, jak cię widzę. Sponiewierane dziecko. A ty masz downa. Co żeś powiedział, gówniarzu? No, że idziesz down, czyli na dół. Na kartkówkę z Angola się uczę.
To się ucz.
No to wracając. Znalazłem parę fajnych przedmiotów, które się przydadzą w tą jesień. Przede wszystkim kanister do ogniska. Zima się zbliża, a gaz, prąd i T P są coraz droższe, więc trzeba się przygotowywać. Następnie strapon na wesołe noce z Mirkiem. Kubeczek z takim pieskiem fajnym. Piwo. Po terminie co prawda, ale piwo. No mam też nowe gry na komputer, ale nie wiem, czy was to interesuje. Może jedną wam pokażę. G T A. Sandomierz. Kolega mi sprzedał i mówił, że to najnowsza odsłona. To kupiłem za dwie dychy. Co ja tu jeszcze mam? Trochę metamfetaminy, ale tego nie będę pokazywał. A i komiks anime se kupiłem w księgarni, ale niestety koledzy mi go spali i dostałem w ryj łopatą za to, że go kupiłem. Mam w planach jeszcze kupić albo zajebać nowy kocyk, dywanik i kotka, żeby mnie grzał. Ale ostatnio wszystkie dachowce, jakie mi łaziły po chałupie, kaj spierdoliły. Nie mam pojęcia czemu, ale już ich nie ma.
Bo coś trzeba żreć tłuku.
Chcesz mi powiecie, że te schabowe były z kota?
Tak. Ja myślę o oszczędzaniu w odróżnieniu do ciebie.
Jezu, biedne kotki.
Albo one, albo my.
W sumie racja. Dobra, przejdźmy do waszych pytanek. Dziś tylko dwa, bo zaraz może mama wrócić i znów będzie hałas. A więc tak. Alan zadał pytanie. Ile zaliczyłem chłopów? Ciebie też bym chętnie zaliczył, bo podoba mi się twoje imię, hehe. No to wliczając meneli transwestytów to coś koło trzystu. Kolejne pytanie od Nosi Nosi. Jakie są moje ulubione anime? Moje ulubione anime to...
Wróciłam.
To gotuj obiad i być cicho, bo mnie łeb boli. No gibko.
Kupiłam pizzę.
Olany, Ciesia, teraz to mnie zaimponowałaś normalnie.
Borys, chodź, bo pizza stygnie.
Orany pizza. Już biegnę. Co jest? Niepokrojona. No jej zajebie. Kaj to kupiłaś?
Od Gosi z pracy. Dała do skosztowania, żeby ocenić.
To dawaj adres i jadę tam z siekierą. Głupia pizda niech się kroić nauczy.
Uspokoisz się wreszcie, zaraz to pokroję. Borys, przynieś scyzoryk.
Z scyzorykiem to jej utnęli. Jadę tam teraz, zajebie ją. A ty jesteś głupia, że się tak dałaś zrobić.
Zamkniesz się wreszcie. Ty jesteś chory na łeb. Poważnie. Myślałam, że przesadziłam z tym rozwodem, ale poważnie zaraz jadę i koniec z nami.
To idź kurwa. I pokrój tą pizzę, bo mnie chuj strzeli. Tato, nie przesadzaj. Przecież to chwila, moment, żeby pokroić. Chcesz w ryj. Dobra, sorry. Idź na górę, bo muszę matce przypierdolić.
Podejdź tylko, to cię zabiję.
Pierdolę takie życie, a kochani. Do zobaczenia w następnym vlogu.